Jak uważacie, jaki rozmiar powinien mieć telefon mini? Kiedyś było to poniżej 4 cali. Ostatnio 4,3, góra 4,5. A teraz? Teraz ekran mniejszej wersji flagowca LG G3s liczy sobie 5 cali. Świat oszalał. No dobra, może nie do końca, bo dzięki wyjątkowo wąskim ramkom, z których ta firma z Korei słynie od dawna, SK ma raczej rozmiar konkurencyjnych 4,7 calowców. Aktywna część ekranu w tej słuchawce to niemal 75%. Absolutna czołówka i brak marnotrawstwa miejsca. No i waga, zaledwie 134 gramy. Wybierając ten telefon, mamy do wyboru trzy kolory obudów. Ja testowałem chyba <laughs> najbardziej kobiecy model Shine Gold, który raczej określiłbym szampańskim. Prócz niego jest jeszcze standardowo czerń i biel. Choć tylną klapkę da się zdjąć, nie trzeszczy, a pod nią, prócz wymienialnej baterii, znajdziemy slot na kartę microSIM i przydatną przy zaledwie 4 GB miejsca dla użytkownika kartę pamięci. Na dole gniazda jacka i USB, po bokach nic, bowiem od ubiegłego roku przyciski funkcyjne w serii G wędrują na tył terminala. Cieszy fakt, że G3s nie udaje, że jest większym G3 w mniejszej obudowie. Wyniki benchmarków plasują terminal napędzany Snapdragonem 400 z 1 GB RAMu w okolicy Galaxy S3, co jak na telefon ze średniej półki jest naprawdę niezłym wynikiem. Co nie oznacza, że nie brakuje mu rozwiązań ze starszego brata. Mamy KitKata 4.4.2, ekran możemy odblokować knock code, stukając w odpowiedniej kolejności od 3 do 8 razy w ustalone wcześniej ćwiartki ekranu. Dolny pasek przycisków jest w pełni konfigurowalny. Możemy z niego nawet uruchamiać notatnik Quick Memo czy też pasek Q-Slide. Ekran nie gaśnie, gdy nie spuszczamy zeń wzroku, z czym radzi sobie chyba najlepiej z testowanych przeze mnie do tej pory urządzeń. A oddając telefon koledze lub dziecku, możemy uruchomić bezpieczny dla naszych danych tryb gościa. No i oczywiście magiczne kółeczko, znak rozpoznawczy G3. Szkoda tylko, że o ile na głównym ekranie wygląda ono fajnie i minimalistycznie, to twórcom zabrakło konsekwencji. Jak dla mnie, albo opieramy na kółkach całkiem niezłą nakładkę LG na system, albo poprzestajemy na jednym kółku. A tak menu wygląda trochę jak tornister pierwszoklasisty. Dobra, ale pytanie, czy każdy potrzebuje flagowca? Jak wiele osób ma na tyle samozaparcia, by od razu po kupnie telefonu zacząć zbierać na kolejny, który kupią za rok? Być może G3s nie jest słuchawką dla nich, ale nie wątpię, że znajdzie wielu zainteresowanych. To telefon relatywnie mały, nawet o tempora, o mores, do damskiej torebki. Przede wszystkim w tej kolorystyce. Można przejrzeć na nim wiadomości w internecie, obejrzeć film bez obawy o ból oczu. Rozdzielczość 720p zdecydowanie wystarcza, a ekran ładnie odwzorowuje kolory. Czy też posłuchać muzyki. Jedno i drugie, jeśli pozwala na to nasz pakiet internetowy, również w szybkim streamingu z sieci, bowiem telefony z obsługą LTE trafiają w zasięg cenowy coraz większej grupy klientów.
Ja tu gadu gadu o ekranie, a wy pewnie chcielibyście usłyszeć słowo o laserowym pomiarze odległości. Tegoroczna nowość w terminalach LG robi wrażenie. Aparat błyskawicznie łapie ostrość, maksymalnie w 5 punktach. Możemy też ustawić ją sami, a wtedy dotknięcie na ekranie nawet małego punkciku w bardzo słabym oświetleniu ustawi ostrość dokładnie tam, gdzie chcemy. Sam aparat to standardowe 8 megapikseli z przodu i jedynie 3 do selfie. Dedykowany przycisk migawki byłby pewnie zbytkiem luksusu, ale przy zablokowanym telefonie możemy wywołać aparat, wciskając długo przycisk ściszania. Zaś przy selfie wystarczy powiedzieć cheese. G3s nie usiłuje udawać flagowca, a LG od początku pozycjonuje go jako przyzwoity telefon ze średniej półki. LTE, ekran 720p, zaskakująco dobra bateria, przyzwoite rozmiary i zapewne przyzwoita cena. Nie ma co się dziwić, że LG już nie puka. LG wręcz łomocze do drzwi z podpisem najlepsi producenci telefonów.